Cześć, dzisiaj omawiamy czwarty tydzień wyzwań Deadpoola. Pierwsze wyzwanie to jest znajdź dwie katany Deadpoola. Pierwsza katana będzie to tutaj przy lustrze, od razu nad komputerem. Jak wejdziecie w to, no to od razu będziecie mieli kliknięcie w katanę i już będziecie mieli katanę pierwszą odblokowaną. A jak nie wiecie, gdzie jest druga, no to wchodzicie od razu obok do skarbca Mai, ulepszeń Mai. I tutaj powinna być druga. Właśnie, właśnie tutaj powinna być druga katana. Dobra, teraz przechodzimy do następnego wyzwania. No, wchodzimy. Jest, przepraszam. Zadaj 10 tysięcy punktów uszkodzeń budowli przeciwników i za to dostaniemy plecak dwie katany. O to w tym chodzi, że na przykład na naparzankę czy tam na oddziały sobie pójdziecie i wchodzicie sobie, no i musicie po prostu rozwalać budowlę przeciwnika, a no najłatwiej to jest to, że po prostu no, lecicie sobie na naparzankę, no i rozwalacie. No to na naparzance to możecie sobie zrobić w jednej grze na oddziałach, to nie wiem. No a na solówce to jest praktycznie najciężej. No i to było na tyle w tym odcinku. Jak chcecie, no to zostawcie suba i lajka pod tym odcinkiem i eluwina.